Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj taka akcja. Będziemy to brać z tego rozrzutnika, no i wrzucać tam prosto do rębaka. Mówiłem, że takie coś będzie, no i jest. O. No i proszę bardzo. I tak to idzie. Coś takiego może. Tyle starczy, reszta tam. Trzeba to porzucać sobie. I zaraz to rzucę z tego. To będzie lepiej brać z ziemi prosto do rębaka. O. To nie jest to, co było przywożone na poprzednim vlogu, tylko to jest już następny rozrzutnik, czyli to, co na vlogu, to było poza odcinkiem tutaj rąbane, a teraz to jest już następny, kolejny tam z rzędu rozrzutnik takich właśnie patyków. No i co? No i to trzeba tu wrzucić, żeby lepiej się wrzucało. Tam sobie pracuję to na wolnych obrotach, sześćdziecha z tą maszynką i działamy. Idzie całkiem nieźle, patrzcie, jaka już tam jest kupa uwalona. To jest z dwóch rozrzutników, ten jest trzeci. No, z dwóch i jeszcze trochę brzuski tam się pojawiło, ale brzuska była skądś indziej. No, można by było zgasić to. Porzucałby mi dopiero odpalił, ale już dobra, tam raz, dwa ogarniemy trochę. Trochę zrzucimy, trochę zrąbiemy i znowu wejdziemy trochę porzucać, trochę zrąbać i tak to wygląda. Tutaj akurat takie bardziej patyki, bo tam na tym poprzednim rozrzutniku Co kładliśmy razem na vlogu, to były bardziej takie gałęzie. Gdzieś tam ze starymi liśćmi i w ogóle, a to trochę inaczej wygląda. To nie. To trzeba na bok. Mam też piłę tam koło traktora. W razie W, jakby coś trzeba tu było przeciąć. No dobra, chodźcie. Na wolnych obrotach sobie chodzi, niepotrzebne wyższe. Jakby były wyższe, to by to wtedy strasznie mieliło. A tu nie potrzeba jest tego mielić na sieczkę, tylko po prostu na takie patyki. Już na szorcie wspominałem, że maszyna była malowana przeze mnie na jesieni. No i tak wygląda to pomalowane. To jest w ogóle brudne od gałęzi, ale tak to się elegancko trzyma ta farba. Naprawdę. Już na szorcie mogliście widzieć tutaj zalążek tego, co teraz wam pokazuję. Tutaj widełki do przegarniania. Taka drobnica. Powiem wam, jakie jest zabezpieczenie w przypadku, gdyby poszło coś grubszego, co by mogło wywołać uszkodzenia w maszynie, to wyłącza się traktor. Tak, bo on sobie chodzi na wolnych obrotach, więc jakby tutaj poszło coś grubszego i byłby problem, to wtedy się traktor wyłączy. I to jest dobre zabezpieczenie. Już się tutaj wyłączył raz.
To można o kilka naraz wrzucić i niech leci. Tylko że takie suche patyki to nieraz odbijają i wracają tutaj. No i nie są tam łapane. No, albo tutaj tak zostają właśnie. I można dostać nieraz tym, jak odbije. Trzeba uważać. Ale o, patrzcie. Takie coś nie jest zmielone, tylko jest po prostu o taki patyk takiej długości, czy o coś takiego. I to pożera wszystko, o. Całą gałęź tego czarnego bzu i leci. Na rozrzutniku to tego tak wygląda, że tego jest tak dużo, a jak się zmiele, to jest tam trochę tych patyków, aby. Tego już nie będę wrzucał, bo to będzie już za grube tutaj. Z tej strony by jeszcze weszło, ale z tej już nie, więc nie będę tego wrzucał. Idzie na bok, tam do jakiejś trajzegi czy do piły. Do trajzegi. I to, co rzuciliśmy, ogarnięte. To jest jeszcze takie objętościowe. Samemu też wciąga, ale lepiej panować nad tym, bo jak się popcha, to wtedy idą takie większe kawałki. A jak samo wciąga, to idą mniejsze. Wejdziemy sobie tutaj, porzucamy trochę z góry rozrzutnika. Takie coś też pójdzie. I cyk. Gdzie ciągnik, co był przy rozrzutniku? Przy pługach teraz. Nam trzeba doorać jeszcze kawałek. Więc tutaj rozrzutnik został na razie odpięty.
Powiecie, żeby taśmę włączyć i samo zleci? No nie do końca. W tamtym rozrzutniku to tak, ale w tym to tutaj nie działa raczej coś takiego. To jest tylko przyjechać, pojechać, nałożyć i przyjechać, zrzucić ręcznie. Nic poza tym. Do niczego innego się nie nadaje. Ten rozrzutnik. O, to też już będzie za grube, to tam. No to w sumie przeciąć. Przeciąć trzeba. O, z tym też raczej bym nie ryzykował. O, tutaj mamy takie gałęzie, jak to wtedy wrzucaliśmy tam razem. A tu z przodu to takie bardziej grubsze rzeczy. Z tym nie będę ryzykował. I lecimy dalej. Dobra, teraz mamy patyków sporo. Ale to patyki olchowe to lecą. Jak byłby to jakiś dąb na przykład, to byłoby ciężej, gorzej na pewno. A to jest takie o, próchno też trochę. To tak każdego oddzielnie trzeba wrzucać, to tak trochę trzeba się tutaj nastać. Bo wiecie, gałęzi jak jest tak pełno, jak się wrzuci taką gałąź dużą, to chociaż widać, że ubywa. A patyki tak pojedynczo wrzucać, to nie widać za bardzo, że ubywa nam z kupy. No i patyki to tam zostają takie końcówki właśnie. I później tak kilka naraz poleci i jest wtedy ciężej na noże, na rębak, na traktor. Może wtedy zgasnąć. Czy co, to zobaczymy.
No i poszło. No to było takie grubsze i poszło. No ten kawałek tam najdalej to jest najgrubszy, więc go wpycham, żeby nie wszedł od razu w noże, tylko żeby poleciał najpierw dalej. Żeby noże złapały już ten cieńszy kawałek. Takie nastrzeszone, jak się wrzuci, to połamie się tam, to widać, że coś ubywa na pryzmie. Przydałby się ktoś z was, kto by tutaj stał i o, odgarniał to, odrzucał. Czaicie teraz tak stać i to wszystko dziabać siekierą. Parę lat temu tak robiłem i dziabałem rzeczywiście siekierą, ale no to bez przesady, no. Wiecie, jak jest tam jedno drzewo jakieś przewrócone, to sobie można tam podziabać, jak jakieś mniejsze. Ale jak jest ich pełno, no to ta rozrzutnik za rozrzutnikiem jak się przywozi, to przecież chcąc cały taki rozrzutnik zdziabać, to trzeba naprawdę stać kilka dni. A tutaj taki rozrzutnik cały taki nastrzeszony gałęzi, to jest jakieś pół godziny roboty, żeby to tak całe podziabać. Pół godziny i następny, i następny. Tylko że no to wiadomo, no to trzeba tu stać. Najlepiej we dwóch, drugi tam odgarnia albo podaje. Dobra, to już nie będziemy puszczać. Wyrzucamy. Można odjechać już kawałek dalej. Nawet, ale na razie nie będziemy odjeżdżać. Powiecie, żeby zdjąć rękawice. No, to bardziej przy świdrze. Jak operujemy przy tym świdrze takim, który nam pieńki jakieś tam rozpoławia, no to tam, no to tak. No tutaj to gdzieś tam panuje nad sytuacją. Ten aparat, co tutaj leży, to jest od tamtego rozrzutnika drugiego, co kiedyś był tam na jesieni vlog z wyrzucania obornika. To nie jest od tego. Jakby ktoś pytał, bo gdzieś tam zauważył.
Nożyki chodzą. Tam są te tryby. Łapią i dziabią. Przekładnia, tryby. I z czymś takim to całego tego nie wezmę, bo będzie za daleko. Ale o, do tego momentu, a reszta tam. Taka satysfakcjonująca praca, co nie? I myślę, że taka fajna do oglądania też. A dobra. Podwójnie był malowany farbą, pistoletem. I powiem wam, że to naprawdę chyba dobrze pomalowałem. Też w sumie to była taka pierwsza maszyna, jaką malowałem w życiu tak sam, całą. Chciałem na inny kolor, ale akurat taki był. Jakąś tam farbą na rdzę, co się kładzie. Oczywiście wcześniej tam trochę przeczyściłem, żeby nie było. I podwójnie to pomalowane, też wcześniej był umyty. Tak dosyć dobrze. Myjką. No i ładnie to się trzyma. Tylko właśnie mówię, kolor chciałem inny, taki bardziej czerwony na przykład. A ten to jest taki po prostu gdzieś brązowy, metalowy, tak jakby zardzewiały trochę. No ale oczywiście zardzewiały nie jest.
No, czasami gdzieś tam przejdzie sobie bokiem, ale to jest o, połamane już. No i ogarnięte to, co tutaj przed chwilą zrzuciliśmy razem, więc trzeba dalej skoczyć i resztę już rzucić. Takie coś to wszystko łamie, ale jak jest świeże, na przykład świeże gałęzie, to potrafi gdzieś tam bokiem przeciągnąć pomiędzy nożem a ścianką. No i wtedy gdzieś tam, wtedy tego nie połamie. Ale to też się trzyma, żeby tam wyrywało i też jest dobrze. Przytrzymuje, no. Akurat teraz to łamią się te gałęzie, bo to jest takie suche. Ale to mówię, tylko taki przypadek jest jak na świeżo gdzieś tam gałęzie by leciały.
No i to tyle. Ogarnięte. Więc tyle w tym vlogu. Piszcie, czy wam się podobało, czy nie, czy chcecie jeszcze kolejnego takiego vloga z tej akcji. Tak to tutaj wygląda. Już ogarnięte. Tutaj patrzcie. Też tyle. Taka kupa z trzech w sumie rozrzutników i trochę jeszcze tutaj było brzuski obok leżało, więc też tak osobno poleciała. Teraz już trzeba pojechać do przodu. No i tak to wygląda. Także tnie na takie ładne kawałki. Nie na jakieś tam drobnice, że na sieczkę. Chociaż nieraz jak samo wciąga, no to też i coś takiego jest, ale jak gdzieś tam się to bardziej popycha, to idzie ładnie. O, no i dobra. Także tyle na dzisiaj, tyle w tym vlogu. Piszcie, czy wam się podobało, czy chcecie więcej takich akcji. Więc na dzisiaj to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i co? Z tej strony Bartson, ja wam mówię do zobaczenia.